Siemano, tutaj Popław w kolejnym materiale z cyklu Czym bym jeździł, gdybym jeździł. Dzisiaj porównamy sobie <clears throat> dwa modele z tej samej, z tej samej stajni, z tej samej serii, tylko jeden model stary, drugi nowy. Mianowicie mówię tutaj o B M W serii osiem starej, jak i tej nowej, która wyszła <clears throat> dwa lata temu chyba. I to, co mi się podoba, yy, najpierw wam powiem to, co mi się podoba w starej becie, potem wam powiem to, co mi się podoba w nowej becie. W nowej becie serii osiem podoba mi się cały przód i cały tył. Ma taką fajnie opływową bryłę. W starej becie podoba mi się to, że z przodu są takie <clears throat> wysuwane światła, takie jak w tych nowych <laughs> samochodach jest wysuwany system head-up, ten, który nam pokazuje chociażby kilometry na godzinę, które mamy aktualnie. Natomiast nie podoba mi się tył, ale podoba mi się bryła, z tym, że nowa beta serii osiem jest dłuższa, troszeczkę szersza, na pewno ma agresywniejszy przód i szerszy grill <clears throat> niż stara beta, bo stara beta, stara ósemka ma ten, to logo swoje, tego grilla ma takiego całkiem malutkiego, <clears throat> a ta nowa ma takiego poszerzonego. I jeśli miałbym wybrać między tymi dwoma <clears throat> autami, nie patrząc już na aspekty wózka, to na pewno wybrałbym nowe ze względu na to, że tam jest automat, a ja bym musiał jeździć manua- automatem, bo manualem no nie dałbym rady ze względów takich, że manuala trzeba obsługiwać dwoma rękoma, a automata nie. Więc tutaj, mm, mimo tego, że ta marka jest moją ukochaną marką i w sumie powinienem kochać <clears throat> te dwa e, samochody tak samo, to wybrałbym nową ósemkę, a nie starą. A jeśli wy macie jakieś inne zdanie, inną opinię, <clears throat> To możecie się tą opinią, tym zdaniem ze mną podzielić. A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. See ya. Do następnego.